Tematem tego filmu będzie rybactwo. Omówimy rozmieszczenie obszarów połowów na świecie, a także sposoby wykorzystywania zasobów wód morskich i śródlądowych. Zapraszam! Rybactwo to dział rolnictwa, który obejmuje gospodarcze wykorzystanie organizmów wodnych przy zachowaniu zasad ochrony przyrody. Na rybactwo składają się rybołówstwo, czyli połów organizmów wodnych, które możemy dodatkowo podzielić na morskie i śródlądowe, oraz akwakultura, czyli chów i hodowla organizmów wodnych. Można ją prowadzić w wodach morskich, mówi się wtedy o marikulturze, lub w wodach śródlądowych. W rybołówstwie najważniejsze są połowy ryb oraz połowy innych zwierząt, takich jak krewetki czy małże. W 2017 roku światowe połowy organizmów zwierzęcych, bez wielorybów i delfinów, to 92,5 miliona tony, a organizmów roślinnych, glonów, to jedynie 1,1 miliona tony. Tylko niektóre akweny umożliwiają połowy na dużą skalę. Najlepsze łowiska są tam, gdzie miesza się woda o różnych temperaturach i różnym zasoleniu. Woda jest tam dobrze natleniona i rozwija się tam plankton, który jest pokarmem dla wielu zwierząt. Najzasobniejsze łowiska są fragment Oceanu Spokojnego u zachodnich wybrzeży Ameryki Południowej, fragment Oceanu Spokojnego u wybrzeży Kamczatki, Japonii i Chin, północna część Atlantyku, wody Arktyki oraz wody mórz przybrzeżnych na półkuli północnej, w tym także Morza Bałtyckiego. Państwa o szerokim dostępie do zasobnych łowisk morskich mają też największy udział w światowym rybołówstwie. Na pierwszym miejscu są tu Chiny, dalej Indonezja, Indie, Stany Zjednoczone, Rosja, Peru i Wietnam. A jakie organizmy zwierzęce poławia się najczęściej? Na pierwszym miejscu są śledziowate 18%, dorszowate 10,2%, a także tuńczyki i marliny 8,5%. Na kolejnych miejscach są mięczaki, krewetki oraz kraby i homary.
Akwakultura jest odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie na organizmy wodne. Stale zmniejsza się udział organizmów pochodzących z połowów właśnie na rzecz organizmów z chowu. Z akwakultur pozyskuje się głównie zwierzęta. Stanowią one ponad 70% produkcji. Będą to głównie ryby, małże, krewetki i kraby. Pozostałe 30% to wodorosty, które trafiają głównie do Azji Wschodniej i Południowo-Wschodniej, do takich krajów jak Chiny, Indonezja, Filipiny. Kraje o największej produkcji w akwakulturze to przede wszystkim Chiny, Indonezja, Indie i Wietnam. Większość produkcji trafia na rynek wewnętrzny. Ciekawostka. Ostrygi wielkie to jedne z najchętniej hodowanych małży w Europie. Produkuje je Francja, Irlandia, Hiszpania czy Portugalia. Przełowienie to nadmierna eksploatacja łowisk morskich i oceanicznych. Prowadzi do takiego zmniejszenia się populacji, które uniemożliwia jej samoistne odtwarzanie. A to w konsekwencji zaburza równowagę w ekosystemie. Aby zapobiec przełowieniu, wprowadza się limity połowów, limity wielkości łowionych organizmów, a także okresy ochronne dla zagrożonych gatunków. Poza tym prowadzi się akcje edukacyjne wśród konsumentów, by kupowali tylko organizmy z certyfikowanych źródeł. Jest to gwarancja, że połów nie zagroził równowadze ekosystemu. Akwakultura ma mniejszy zasięg, więc nie zaburza ekosystemów, ale niewłaściwie prowadzona może zanieczyszczać wody, zwłaszcza wody śródlądowe, a także może dochodzić do deformacji i wad genetycznych u hodowanych organizmów lub niekorzystnego przekształcania strefy przybrzeżnej. Ciekawostka. Wyczerpywanie się łowisk było przyczyną międzynarodowych konfliktów. Przykładowo w latach 90. XX wieku Rosja, Chiny, Korea Południowa i Polska ścierały się o połowy na Morzu Ochockim. Nazwano to wojną mintajową. Zapamiętaj najważniejsze. Na rybactwo składa się rybołówstwo morskie i śródlądowe oraz akwakultura prowadzona w wodach morskich, marikultura i śródlądowych. Najbardziej zasobne łowiska znajdują się tam, gdzie mieszają się wody o różnej temperaturze i różnym zasoleniu. Woda jest dobrze natleniona i bogata w pokarm dla poławianych organizmów. Wzrost zapotrzebowania na organizmy wodne przyczynił się do dynamicznego rozwoju akwakultury. Jej światowa produkcja jest większa niż wielkość połowów morskich i śródlądowych. Największe połowy oraz produkcję z akwakultury notuje się w krajach Azji Wschodniej i Azji Południowo-Wschodniej.
Prawidłowo prowadzona akwakultura nie zagraża równowadze ekosystemu wód morskich i śródlądowych.